Panu czeka na nas.
Nie ma tu nie ma pięknej i młodej, jak moja najmilejsza. Czarne oczka ma, na mnie spogląda, jak róża bielusieńka. Czarne oczka ma, na mnie spogląda, jak róża bielusieńka. Ona się śmiała i ja się śmiałem, a było to w ogrodzie. Wiła wianuszek z pięknych białych róż, puszczała go po wodzie. Wiła wianuszek z pięknych białych róż, puszczała go po wodzie. O Janku, Janku, tyśmy wianek skradł, a kogo żeś się radził? Gwiazdek na niebie, dziewczyno ciebie, jak Rzym cię odprowadził. Gwiazdek na niebie, dziewczyno ciebie, jak Rzym cię odprowadził. Prowadziłem cię tam, gdzie gęsty las, świadkowie są gwiazdeczki. Nie upłynęło dziewięć miesięcy, trzeba ci kolebeczki. Nie upłynęło dziewięć miesięcy, trzeba ci kolebeczki. Nie pocieszy mnie twa kolebeczka, choć byłaby ze złota. Tylko ty, Janku, ożeń się ze mną, bo ja biedna sierota. Tylko ty, Janku, ożeń się ze mną, bo ja biedna sierota. Ożeniłbym się, ożeniłbym się, rodzice mi nie dają. Jak się dowiedzą, że wianka nie masz, oni tobą pogardzą. Jak się dowiedzą, że wianka nie masz, oni tobą pogardzą. Dobranoc, Janku, dobranoc, Janku, dobranoc już na wieki. Takiej dziewczynie żyć na tym świecie, lepiej skoczyć do rzeki. Takiej dziewczynie żyć na tym świecie, lepiej skoczyć do rzeki. I poszła ona tam, gdzie gęsty las, i do wody wskoczyła. Jankowi swemu najmilszemu serduszko zasmuciła. Jankowi swemu najmilszemu serduszko zasmuciła. I poszedł Janek tam, gdzie gęsty las, i znalazł jej sukienkę, a w sukience tej fotografia jej i napis na karteczce. A w sukience tej fotografia jej i napis na karteczce, żebyś ty, Janku, Luby nie szukał, bo Luba już nie żyje. Dziś o dwunastej godzinie w nocy w Dunaju wodę pije. Dobra.
Mm.